Więc z tym to. Te twitchowe punkty, trochę posiedziałem na streamie chyba u Kondysia i tam rzeczywiście za te punkty można fajne rzeczy robić. One są oczywiście inne niż te punkty, które się zbiera za pomocą Stream Elementsów, ale tak, można fajne rzeczy postawiać, dlatego ja się zapisałem też i jestem ciekaw, czy będzie można poprzerzucać punkty, na przykład te, które u mnie zbieracie, na te, które tam są. Bo to by było fajne. Dobrze, moi drodzy, bo my musimy grać. Gdzieś zapisałeś? Jest na blogu Twitcha z nowościami, które na naszym Discordzie przekopiował. Fajna ta czcionka na czacie. Czcionka jest moim zdaniem zbyt ciężka. To jest ta sama czcionka wszędzie. No dobra, widzę, że ogólnie nikt nie dołączył do bitwy. Widzę, że ogólnie mało co wiecie, więc Wolfi wam pokaże coś. Wolfi wam coś pokaże w takim razie. Zanim zaczniemy grę, bo miał być Children of Morta, ja sobie w takim razie zmienię na Just Chatting. Just Chatting. I poczekajcie. Ja przechwytywanie ekranu. Okej, i pokażę wam, o co chodzi, żebyś widział, Drop. Twitch zapostował na swoim blogu informacje o nowym swoim wyglądzie, o nowej swojej ikonce, o swoim nowym fioletowym kolorze, który teraz jest, oraz o nowych zestawach kolorystycznych, które będą łączone razem z tym. Dodatkowo o takiej identyfikacji. Ja na bazie tej identyfikacji, którą teraz tutaj widzicie, tworzyłem moje ikonki te tutaj. O. Na bazie tego. Oczywiście nie idealnie 1 do 1, ale mimo tego na bazie tego tworzyłem to. Tutaj na bazie tego takiego wyciągania tła do tyłu i bardzo mocnych, żywych, oczojebnych kolorów jest tworzone to. Ten fioletowo-pomarańczowy POG. Nie mam pojęcia zielonego, co znaczy POG, ale niech będzie. I teraz oni tutaj mówią o tej nowej czcionce. Ta czcionka jest zastosowana na całym Twitchu, wszędzie. Wszystkie elementy składają się z tej jednej czcionki. Ta czcionka nazywa się Rubert. Ona jest za twarda, za ciężka moim zdaniem na Twitcha. Bardzo mi przypomina Spotify. Spotify ma podobną czcionkę, też taką dosyć ciężką. Nie jest ona dla mnie idealna, natomiast Twitch wybrał sobie tą czcionkę. Ona jest dobra. Na czacie jest ok. Na czacie jest spoko, ale wszystkie opisy. Zauważcie jedną rzecz. Zobaczcie, że tu mój login, to, że ja jestem tutaj, jest strasznie malutkie i to, że jestem na żywo, wygląda brzydko. Natomiast tu jest strasznie pogrubione i tak jakby tytuł był ważniejszy rzeczywiście od streamera, ale teraz będzie zapętlenie, nie? Natomiast moim zdaniem to jest źle.
I to pokazuje, że tytuł jest ważniejszy od streamera, który streamuje. Oczywiście, że wyłączyli akurat ilości obserwujących, mi to tam nie przeszkadza, nie? To tam spoko. Mi to tam nie przeszkadza, że jest wyłączona ilość obserwujących. Natomiast emotki zostawili w spokoju, zmienili aplikację też tutaj, no i ogólnie jest ich księga znaku, tak zwany brand Twitch TV, na co też wejdziemy, ale jeszcze oprócz tego pytałeś się, Drop, gdzie można sobie pisać na punkty. Jest jeszcze pod spodem inna notka na ich blogu odnośnie rozpoczęcia TwitchConu. I tutaj oni mówią, co się będzie działo. Nowy dashboard, którego ja już kiedyś spoilerowałem na Discordzie dobrych streamów, że będzie nowy dashboard. Ja go doskonale rozpoznaję, te ikonki, jest jakiś screen na dobrych streamów i ja się zapytałem, czy ludzie już dostali nowy dashboard, ponieważ na Reddicie już ludzie mieli przez chwilę nowy dashboard. Będzie i tutaj właśnie jest o tych punktach, nie? Click here to register. Proszę bardzo, jeżeli chcesz, ja się zarejestrowałem już do punktów kanału, tak? Tak samo można się zarejestrować, a to zaraz wam pokażę jeszcze. Tak samo można się zarejestrować do, aha, nowy widok moderatora właśnie będzie, tak więc Drop, jak coś to będziesz mówić. Daj linka, no to już ci daję linka. Twitch TV przez beta przez Channel Points, proszę bardzo. I tak samo można było się tu zarejestrować do nowej aplikacji twitchowskiej, nie? Która będzie do streamowania, tylko nie wiem, gdzie to było, to gdzieś też tutaj było. Click here to register i tutaj Twitch Studio też można się zarejestrować do aplikacji twitchowskiej do streamowania, czyli konkurencji dla OBS-a. Ja cię zostanę przy Stream Elements. Ja raczej na pewno też, a jeżeli przerzucę się na inne punkty, to chciałbym obiecać wszystkim, że jeżeli będzie można się przerzucić na inne punkty i dać widzom punkty, to ja będę dawać widzom te punkty, które wy uzbieraliście, nie? Czyli te punkty tu. Tu możecie sobie zerknąć, jak to ma Digimonów i będę przerzucać. Po prostu przerzucę punkty wszystkim tym, którzy tu zbierali, ponieważ mnie by zdenerwowało, że ktoś musiałby zbierać od zera wszystkie swoje punkty. Nie? Ja bardzo lubię nagradzać moich stałych widzów, ponieważ oni budują mój kanał, więc na pewno punkty będę przerzucać. Twitch będzie hajs ściągał, a na PayPal masz tylko 5%. Bardzo możliwe. Bardzo możliwe, zobaczymy. Zobaczymy. Ja jeszcze nie wiem, jak działają też te punkty. Ja tylko widziałem u Wiesia, i u Kondysia i u Marko chyba. Natomiast tu był ten Twitch Studio, tu były te punkty kanałów, które tutaj tam mają odblokować jakieś tam cuda. Natomiast chciałem jeszcze wam pokazać, jest jeszcze księga identyfikacji wizualnej nowego Twitcha, która pokazuje, no właśnie, można sobie zjeżdżać go z góry na dół, ich jakby sposób, tak? Możemy sobie klikać, nowa czcionka. Strasznie to jest brzydkie ogólnie. Wróćmy z powrotem. Keeping the Twitch real tutaj.
Tak, nie? To jest Twitch, nie? Teraz trochę więcej o typografii, o ich logo, które się zmieniło i wygląda bardziej twardo moim zdaniem. Moim zdaniem to nie jest taka zmiana, która mnie męczy. Wygląda inaczej. Typografia, czyli czcionka, to jest ta animacja, którą widzieliśmy przed chwilą. Emotki, przy których nic nie zmienili. Paleta główna kolorystyczna, którą zostawili w spokoju też, poprawiając tylko trochę. Expression, czyli właśnie zestawy kolorystyczne mające budować kolory marki, tak? To się też robi. Ja na przykład mam to samo u siebie. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że u mnie na przykład też jest tak zwana identyfikacja kolorystyczna. Jak jest moje logo, to mniej więcej kolory są dobierane pod logo, ale to lepiej widać też na stronie. Ale to już tam nie będę pokazywać. No w każdym razie buduje się identyfikację wizualną marki, brandu i tutaj tak samo zrobił Twitch, czyli wykorzystanie odpowiednich gradientów, wykorzystanie odpowiednich kolorów, jak na przykład fioletowy połączony z tak zwanym pakiem, tak to nazwali, albo z jigglem od Jigglypuffa, albo z wipeoutem. No i tutaj dla kreatorów to jest tamta ich aplikacja nowa, nie? Co tu Poki robi? Nie mam pojęcia, co to jest Poki. Poki to jest dla mnie, nie wiem. <laughs> No i bringing it all together, czyli wszystko naraz. To jest tam jakaś gierka. No i tak wygląda ich identyfikacja wizualna. Możemy sobie też zerknąć na, proszę bardzo, na ich tam, na ich filmik, tak? Laska w czapce po lewej, aha.
And that goes a little something like this. Here we go.
I teraz chciałbym, żeby była jasność też, ponieważ ja bardzo uwielbiam patrzeć na identyfikacje wizualne marki, na budowanie graficzne marki. Też staram się u siebie to robić, czyli zachować taką spójność markową. I teraz, co jest ważne, Twitch podszedł do tego bardzo w porządku. On już miał identyfikację wizualną wcześniej, miał bardzo w porządku, natomiast ta nowa jest naprawdę niezła. Tylko że i jeszcze inna ważna kwestia, czcionka, którą Twitch sobie wybrał, jest świetna, ale nie do zastosowania wszędzie. Te napisy wszystkie, które były tymi czcionkami porobione i tak dalej, były naprawdę fajnie zrobione. Te wszystkie reklamówki i tak dalej, tylko oni nigdzie tutaj nie pokazują, że to jest na layoutie strony. Natomiast na layoutie strony, na stronie głównej, niestety nie wygląda tutaj tak to dobrze, jak powinno wyglądać. Niestety ta czcionka w niektórych miejscach jest za ciężka i oni powinni troszeczkę to stonować moim zdaniem. Natomiast samo to, że jest ta identyfikacja wizualna, że to tak wygląda, moim zdaniem bardzo fajnie Twitch do tego podszedł i nie ukrywajmy, że postarali się dosyć mocno. Może jak masz polski Twitch, to tak jest. Możliwe, że na angielskim Twitchu jest inaczej. Ja nie wiem nawet, czy mogę sobie gdzieś tutaj język zmienić. Nawet mi się chyba teraz nie chce szukać. Natomiast proszę bardzo, jeżeli chodzi o jasny motyw, warto też zwrócić uwagę, że on jest nie do oglądania. Po prostu jest nie do oglądania. Nie? Natomiast ciemny motyw też nie jest wcale zbyt dobry, ponieważ jest zastosowany kolor czarny. A to jest najlepsze, na jasnym <laughs> motywie u mnie są te wszystkie rzeczy czarne. <laughs> Dobrze. Może po angielsku jest git. Bardzo możliwe, że live tutaj jest tylko napisane, nie? Natomiast ja widziałem, może możemy wejść sobie na serwis Reddit. Ja się śmiałem już, weź pokaż jeszcze raz. Co mam pokazać jeszcze raz? Drop. Przecież możesz sobie sam przestawiać kolor jasny i ciemny, nie? Uwielbiam serwis Reddit. Wejdziemy. Ja po prostu, to jest moja nowa baza wiadomości. Natomiast serwis Reddit i jest tutaj kanał Twitch i najgorętsze rzeczy to jest Can I go Dark Mode, Botting, ale no te najgorętsze, dajcie mi najgorętsze. Top. Top na przykład z ostatniego tygodnia to jest How to switch from new Twitch layout to old one. Tell a streamer to fix their stuff. New Twitch layout ain't half bad, tak. My layout has changed. Ogólnie teraz jest tego trochę mniej. Natomiast w pierwszej kolejności były wielkie ranty na to, że layout wygląda do dupy.
I na przykład tak jak tak wyglądał stary layout, to tak wygląda nowy. I widać, że tutaj ładna jest ikonka live. To wygląda fajnie, dużo lepiej niż oczywiście na polskiej wersji. Natomiast co mi się nie podoba w Twitchu, co jest fajnie zrobione w Mixerze, to jest to, że ja nie rozumiem, a zamknąłem sobie, a chciałem wam pokazać, że ja nie rozumiem, czemu ja nie mogę przesuwać sobie tego okienka, tak jak można to robić na przykład na Mixerze, żeby to okienko, a, wycisz mi to, żeby to okienko było większe lub mniejsze. Mogę tylko sobie schować i rozsunąć, a ja bym chciał, żeby można było sterować wielkością tego okienka, ja bym się bardzo nie obraził. 3 dni temu założyłeś konto na Reddicie, ja już założyłem dosyć dawno. Musiałem zobaczyć kiedy, od kiedy. Założyłem w 2013 roku <laughs> konto na Reddicie. Tak więc, no i on tutaj sobie bardzo tam o tym na Reddicie, na Twitchu piszą różne ciekawostki, często na Discordzie u Mata się pojawiają, bo jest jeszcze na przykład na Reddicie taki kanał faile twitchowskie na przykład, tak? Albo faile streamerskie i można sobie pooglądać. I tutaj tak samo powstała ta informacja, że Logitech zakupił Streamlabsa za ileś tam milionów dolarów i dlatego Streamlabs teraz takie tam akcje odwala, co też u nas na Discordzie dobrych streamów było dyskutowane, tak? No i oni tutaj ludzie sobie tam piszą różne rzeczy. Ogólnie lubię sobie popatrzeć na to, co tam ludzie odwalają. 89 milionów, dokładnie. No to jest kupa siana za serwis, który za friko pomagał streamerom, tak? To jest kupa siana. Natomiast ja zawsze od praktycznie początku moich streamów, i to już będzie chyba rok, Boże, rok streamuję. Od początku moich streamów korzystam ze Stream Elementsa. Znaczy ja korzystałem z wielu różnych serwisów, ale na samym początku zacząłem ze Stream Elementsa i zostałem z nim do końca. I od samego początku ludzie, którzy wchodzą na moje live'y, zbierają właśnie punkty od Stream Elementsa. I on był dla mnie najlepszym do tworzenia i do zbierania punktów. Dobrze, pogadaliśmy sobie o Twitchu. Bardzo mi miło, że mogliśmy sobie pogadać na samym starcie. Przejdźmy w takim razie do gry.